Cześć, witajcie, z strony Artur. Dojeżdżam tutaj do klienta z ścielarką McHale. No jest klientka kazał podjechać. Chyba będziemy rozładunek robili sobie na drodze, nie wiem, zaraz się pójdę zapytać jeszcze. Troszeczkę tutaj jest. O, to, dobra. Dobry. Dobrze teraz, dobrze? Co tu wjadę? Czy tam na drodze?
Kurczę, nie wiem, czy na drodze nie lepiej.
Co?
Nie wiem, czy na drodze nie lepiej.
Cześć. <laughs> Cześć. No możemy, dobra, no możemy na drodze się tutaj obojętnie, nie? Później żeby wycofał, nie?
No właśnie.
Muszę się wycofać, nie? Bo nie wiem.
No właśnie, kurczę, jak lepiej.
Czy nie tak źle tu nie jest, żeby wjechać? Tak patrzę obniżone, czy będzie zdejmować pod zaczep, czy pod tura, bo to turem, bo to trzeba będzie trochę dobrze ten.
Może turem łatwiej. Dokładnie.
No. No to trochę tak nie pasuje, bo tam jest nisko i czasami haczy, nie?
Aha.
No. To nie wjeżdżać tutaj?
To jedzie pan lepiej.
Wjadę. To wjadę tak.
O, tak po
Dobra, dobra, pasuje. Aha. Wjechać wjada, później będziemy wyjeżdżać. <laughs> O, dobra. Oho. Fu. Się trochę nakurzyło. O, widzę, że teraz robota pójdzie, co? Z tym. A tak to trzeba było ręcznie dygać wszystko, nie?
Zgadza się.
O, ładnie się obniżyła, nawet możemy podczepić, widzę. Wie pan, bo tutaj widzę, że tak patrzyłem.
Aha.
No, to może na jazd tak wyciągnę, zobaczymy, nie?
No dobra, zobaczymy jak wygodnie.
No, to zobaczymy działa, czy tak podczepimy, czy tak, nie?
No dla mnie to tam
O, to.
chłopaki będą.
O, trochę oborów jest, no to do ścielenia będzie, no, bo to nawet można tym kiszonkę dawać, nie?
Tak.
Mówią, nie?
No tak, ale mamy paszowóz, także nam wystarczy.
Aha, jest pasowóz, no.
Tak, zgadza się to.
O, tak, no dobra.
Za bardzo do ścielenia.
I dużo tu krówek? O, dużo krówek pan ma?
Słucham? Nie dam grycek 50 krówek.
Aha, to nie jest tak dużo.
Nie.
O, baki do...
Kartu, chodź.
Nie, do pomocy wszyscy. Dobra, podpinać, podpinać. Pogodę mamy ładną jeszcze, nie?
No, patrzyłem na pogodę, to nadają.
Co, nie?
Nadają u nas tak jak tam do poniedzieli, to dają tam 28-29 stopni jeszcze, także na wrzesień to nie ma co narzekać.
No, kurde, no to... No bo <laughs> w lipcu to w sierpniu było chłodno, nie? Czy jak to było, kurde? 2 tygodnie było ciepło, nie?
Tak. Jak żniwa, kurczę.
No, a jak do żniw, kurde, później... O.
No dobrze, traktorów też parę jest. O, taki, 60 widziałem jeszcze po drodze.
Tak, bo to poszło.
Dopasował, a to co będzie ciągało?
Proxima. Zetor.
Zetor. Aha, no bo to trochę mocy musi mieć, nie? Bo jak widziałem, to właśnie kiedyś tam pokazywałem, jak tak złapał więcej, nie? Za mocno posuwu, to aby kupa dymu, nie? <laughs> No bo jednak to obciążenie jest, nie?
No jest.
O, dobrze. O, same mleczko tutaj.
Same mleko.
Tak, o już kto mi odpił pasa, cholerka. No.
Pomocnicy.
No, pomocniki się uczą. Nie? Jak tego to ustawię, chyba dobrze będzie. Dobra, na razie jedziemy. Dobra, spokojnie. Kurde. No, dobra. O kurde, muszę trochę podkręcić. Kurde, nie wiem to.
Hydrauliczna, hydrauliczna.
Proszę? No, dobra, poczekaj. Tak patrzę, czy tam to starczy. Aha. O, kurde. Jeszcze kawałek. Bo teraz akurat takim jest przegięciu, nie? Dobra. Tutaj ten zabezpieczamy. A jest, jest. Dobra. Dobra. To będziemy patrzeć, opuszczę ten. O kurde. Tutaj, ale to pod spodem jeszcze takie coś jest, dobra, pomalutku. Jedź, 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 jedź. Aha. Ej. O, dobra, stój, stój. Kurde. Lekko do tyłu. <laughs> Muszę podłożyć, bo tam zahaczyło. Delikatnie cofnij. Podłożę pod koła coś z przodu. Minimalnie jest tylko, nie? Dobra, dobra. A, widzisz, jest na razie jest dobrze. Teraz tu ustawię ten. Teraz patrzymy na tył, nie? Dobra, przejdę zobaczyć.
No. A nie, tu jest dobrze. Dobra. Lecimy. O, jest dobrze, będzie dobrze. A, idealnie, dobrze. Teraz już poszedł. No i ładnie poszła, poszła. A tu pan opar. A o ten, nie wgina się, nie wgina, co? Ja od tego tuza. Się dotknie trochę? Ale się zrobiło ciepło.
Dasz radę sam? Okej.
No pewnie, dobra. Jeszcze resztę dam rzeczy. Sterownik od tego i tam książeczka.
Lektura na wieczór?
Co?
<laughs> Lektura na wieczór?
No można poczytać, nie? Dobra, idę z tamtej strony, mam akurat. O. O! I dużo pan matucha?
Hektarów?
No.
Wszystkiego w granicach tam 110?
O kurde, to trochę już jest, nie?
No już jest.
A, krówki, no to... A, co raczej bydło, świnie nie.
Nie.
O, no tak.
Nie na teren. <laughs>
Dobra, tu mamy od firmy taki kod.
Mhm.
Kod, no taki do wykorzystania w sklepie firmy Korbanek.
Aha, okej.
No i to tak. O, fajne, nie?
Chłopaki.
O, oni najbardziej zadowoleni chłopacy, nie?
<laughs> Tak. Oho.
Chłopaki już do traktora będą teraz... Wszystko dałem, wszystko dałem.
Chcieli.
Wałek jest, sterownik dałem. I można działać. Nie wiem, czy to będą przyjeżdżać na uruchomienie, czy nie, czy...
Instrukcja do przeczytania jest? Chyba nie.
Nie, bo to tam poczytać to...
Chyba zbytnio.
Ja to wiedziałem, jak to się robi, bo tam trzeba podłączyć ten elektrykę, nie?
Aha.
Bo tam jakieś wejście jest, te na 2, 2, 2 T, nie?
Mhm.
No jak pan się orientuje, to... Tutaj, nie.
Wolny spływ i tak dalej.
Nie, bo tutaj do tego musimy tego złączyć, do tego.
Aha.
A to ma wszystko.
Co tam jest przy sterowniku?
No, tylko na ten...
No te potrójne.
O właśnie, tam jest, widzę, że już jest.
Tak.
No i to sobie widziałem, że tu się gdzieś rozkłada z tamtej strony. A tu jest do rozkładania.
Mhm. Taśma, podsuw.
No i działać. I można, będzie lepiej, lepiej. Lżej na pewno będzie, nie?
Zobaczymy. <laughs>
No, to kurde. O.
Po to jest kupione, żeby było lżej, nie?
Co?
Po to jest kupione, żeby było lżej.
No, na pewno. O, to tak, kurde. Trzy traktorki, tylko trzy.
3, 3, 3.
Starcza?
Na tym gospodarstwie 3 jest.
O kurde, to ładnie to. A ty ma co robić, to najcięższa robota chyba na.
Tak, ten najcięższy.
I to tak sprawuje się, czy...
No, powiem, że mamy go 3 lata i dwa razy.
Od nowości nie.
Nie, używkę.
Aha, a używka, no jak chodzi, to chodzi. A zatorek?
Od nowości.
I?
I też chodzi.
Też chodzi.
Też chodzi.
Ursus?
Ursus też chodzi, ten jest bezawaryjny <laughs> sprzęt.
No, ale no.
Najlepszy.
Najlepszy? A, no kurde. No dobrze. I cały czas ma swoją robotę Ursus, nie?
Tak.
A to nie, 3P jest.
To jest 3P, tak. To jest nieodpinane w paszu.
Aha, no to... No, już tak sobie jeździ cały czas z tym, nie?
Zgadza się.
Klimatyzacja cały czas jest.
O, widzę, że to jest siewnik, tak? Masio.
Tak, agregat uprawy siewnik, tak.
Oho, no i dobrze, to jedziemy. Och, dobra, to wszystko mi pomoże tu wycofać.
Tak jest.
I tyle. Jakoś tam powiem dać. Wjechałem, to wyjadę, nie? Chociaż?
Nie ma innego wyjścia. <laughs>
No, bo tam się nigdzie nawrócę.
No nie, pryzmy są zawalone.
No nie, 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 raczej nie, nie, nie. Się jeszcze tak się obawiam, bo tu jest taka piaskowa ziemia, żeby mi się zakopał zaraz, nie?
Tu nie, tu jest taki żwir dosyć, to okej, tam jest piasek i sypany, tam spokojnie.
No, no. No i to jak ciężarówka, to zaraz mychnie tym i tyle.
Tak, raz przykoksuje i...
Dobra, to wszystko. Dziękuję.